Witajcie kochani, z tej strony Tarocistka Vinaya. Witam wszystkie zodiakalne bliźnięta, bliźnięta, które są wśród moich widzów, subskrybentów, jak również bliźnięta, które pojawiły się tutaj pierwszy raz. Oczywiście wszystkich zapraszam do oglądania, do słuchania, a te osoby, które są tutaj pierwszy raz i spodoba Wam się tutaj, no to oczywiście zachęcam, zapraszam do subskrypcji, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych nagrań. Moje piękne bliźnięta, horoskop tygodniowy, taki ekspresowy podgląd tygodniowy na tydzień od 27 marca do 2 kwietnia roku 2023. Zahaczamy już nowy miesiąc, zobaczymy, jakie energie do Was idą, na co zwrócić szczególną uwagę, a na co uważać. Także zapraszam serdecznie. Ok, kochani, ja już tasuję karty i pamiętajcie oczywiście, że jest to czytanie ogólne, więc nie do wszystkich będzie pasować, nie ze wszystkimi będzie rezonować. Bierzcie, co pasuje, odrzucajcie, co się nie zgadza. Także bliźnięta, zobaczymy, co tam dla Was szykuje wszechświat na ten tydzień, jakie energie do Was idą. Dobra, kochani, zaczynamy. Wyzwanie dla bliźniąt na ten tydzień. Co ciekawego w pracy, w finansach, taka ogólna sytuacja finansowo-zawodowa. Super. Co ciekawego w miłości, również ogólna sytuacja taka miłosna. I karta rada dla Was. No, okej, bliźnięta. No, są powody do radości, bliźnięta, są powody do radości. Dobra, kochani, lecimy z tym, tak? Wyzwanie dla Was na ten tydzień to jest taka energia z zewnątrz, energia troszkę też Wasza, energia, którą bierzemy, którą odrzucamy, w zależności od sytuacji. Klimat, tak? Klimat, taka aura tego tygodnia i tak jak mówiłam właśnie, są powody do radości, drogie bliźnięta, więc od razu już uśmiechnięcie od ucha do ucha, bo jest się z czego cieszyć. Ja to mam wrażenie, że Wy w poniedziałek rano, bliźnięta, wstaniecie po prostu w takim wyśmienitym humorze, nie? Będzie banan na twarzy od samego poniedziałku do niedzieli <laughs> wieczorem włącznie i będziecie zarażać tą radością. Także super wieści mam dla Was, tak? Kochani, dla niektórych tu jest zapowiedź, że w tym tygodniu możecie się spodziewać licznych uroczystości, a jeśli nie licznych, to przynajmniej jednej takiej konkretnej biby, że naprawdę tutaj pójdziecie na nią i będziecie później w skowronkach cały tydzień, tak? Lub będziecie cały tydzień czekać na jakąś imprezę, prawda? I to będzie też powodowało, że będziecie mieli poczucie takiej, wiecie, takiej niecierpliwości, ale takiej radosnej niecierpliwości, że wiecie, że czeka Was jakaś super fajna impreza. Wiecie, to może być jakieś wesele, mogą być jakieś chrzciny, jakaś nawet domówka u przyjaciół, tak? Jakieś dużo ludzi, dużo spotkań towarzyskich, dużo radości, no będzie się po prostu działo i to będzie spowodowało u niektórych z Was Taką naprawdę fajną satysfakcję, czuję się taki radosny, bo coś się dzieje w moim życiu, tak? A Wy, bliźnięta, oczywiście lubicie, jak coś się dzieje w życiu, gdy nudy nie ma, po prostu. Także super, tutaj jest informacja, tak? To jest taki czas świętowania, cieszenia się z czegoś, tak? Super, kochani. Wiecie, dla innych z kolei, jeśli się nie wybieracie na żadną imprezkę, tak? To wiecie, tu jest taka informacja, że w tym tygodniu jakieś bliźnięta być może sprawią sobie przyjemność, nie? Zrobią sobie dobrze, nie? Wiecie, tak stricte dla siebie. Po prostu sprawić sobie coś takiego, co naprawdę podniesie na duchu, poprawi humor, spowoduje, że będziecie mieli mnóstwo takiej pozytywnej, fajnej energii. I pewnie, oczywiście, jak najbardziej czasami warto sobie sprawiać przyjemność. Cokolwiek by to nie było, naprawdę, czy Wy sobie kupicie coś fajnego, nowego, czy Wy pójdziecie sobie nawet, wiecie, samotnie do McDonalda, nie wiem, <laughs> do kina, taką przyjemność, że przyjemność, na co, czego dawno nie robiliście i stwierdzicie, że a co z tego, że nawet jeśli pójdę sam, jeśli to zrobię sama, no to nie ma problemu, tak? Nie ma problemu. Jestem na to gotów, stać mnie na to tak emocjonalnie przede wszystkim, także super. Lub, nie wiem, spotykacie się z jakimiś przyjaciółmi, prawda, z kimś z rodziny, z partnerem, sprawiacie sobie fajne niespodzianki. No bardzo, bardzo fajna, kochani, energia. Wiecie, ja zawsze mówię, zawsze w naszym życiu, pomimo wszystko, znajdzie się coś, co jest w stanie sprawić nam przyjemność, co jest w stanie nam poprawić humor. I wiecie, i cała sztuka polega na tym, żeby umieć dostrzec, tak? Dostrzec tej naszej szarej codzienności, tego naszego szarego człowieka, prawda? Dużo kolorów, a przynajmniej kilka jakichś odcieni jaśniejszych, żeby poczuć, że życie jednak jest piękne, nie? Życie jest piękne. To jest taka energia doceniania tego, co mamy i umiejętności cieszenia się nawet z małych rzeczy. Także super, no. No wiecie, to jest taka energia, która dosłownie emanuje radością, takim optymizmem, tak? Tu jest możliwość odsunięcia od siebie chociaż na chwilkę, tak? Wszelkich trosk, wszelkich problemów. Warto, warto w tym tygodniu poddać się tej energii, także bliźnięta super. Wiecie, być może będziecie mieli kogoś w tym tygodniu, jeśli kogoś z trygonu wody, tak? Skorpion, rak lub rybki, jeśli macie. I ten ktoś Wam sprawi fajną niespodziankę, ktoś Was zaprosi na jakąś imprezkę, ktoś Was zaprosi na jakieś wyjście, prawda, na herbatkę, drinka z palemką, coś takiego i to też sprawi Wam fajną radość, że ktoś wyrwie Was z domu, z takiej właśnie szarej codzienności. Także super, super energia dla Was. I dobra, kochani, jeśli chodzi o pracę, i tutaj też powiem Wam, macie kolejne powody tylko i wyłącznie do tego, żeby się cieszyć, żeby zacierać rączki i żeby świętować. Kochani, mam wrażenie, że gdzieś jakieś bliźnięta będą świętowały dosłownie sukces zawodowy. I wiecie, to może być tak, że będziecie świętować swój własny sukces zawodowy, ale może być również, że będziecie świętować czyjś sukces zawodowy i też będzie powód radości, bo będą gratulacje, będzie jakaś imprezka być może i będzie kupę radości, tak? Bliźnięta, To jest takie wspieranie, wspinanie się po szczeblach kariery, tak? Tutaj ta szóstka buław to jest taka energia, wiecie, że i to, co zrobiłem, nad czym pracowałam przez jakiś czas, ma takie super efekty, ma teraz profity w tym tygodniu, no. Także tutaj możecie się spodziewać, nie wiem, jakichś nagród, możecie się spodziewać wyróżnień. Jeżeli ktoś bardzo tutaj zabiegał o jakąś pracę, no to ta praca oczywiście do niego, można powiedzieć, sama przychodzi lub praca Waszych marzeń, o którą się bardzo staraliście, jak najbardziej w tym tygodniu jest możliwa do złapania, więc trzeba łapać pełnymi garściami, drogie bliźnięta. Fajnie, napracowaliście się jakiś czas temu. Być może mam teraz takie wrażenie, ktoś Wam nie wierzył, nie? A gdzie Ty się pchasz do tej firmy? Przecież to jest taka, wiecie, renoma tam jest. Tam są sami, jeżeli nie masz znajomości, to tam się nie dostaniesz. A gdzie się pchasz w ten projekt? Nie dasz tego, nie? Ktoś tam w Was wątpił, ale bliźnięta co w tym tygodniu pokazują? Popatrz, dałem radę, dałam radę, dało się, dało się. Tylko wystarczy troszkę się zaprzeć w sobie i zrobić. I tutaj, wiecie, niektórzy szeroko otwierają oczy, są w zdumieniu, że bliźniętom się udało zdobyć tą pracę, zdobyć ten projekt, prawda? Osiągnąć jakieś swoje marzenie być może zawodowe, prawda? Bliźnięta spadają, powiem w ten sposób, w tym tygodniu na cztery łapy, jeśli chodzi o sprawy finansowe i zawodowe. Do tego stopnia spadacie na cztery łapy, że nawet przełożony do Was przyjdzie i poklepie Was, wiecie, po ramieniu, dobra robota, nie? Może urlop, może chociaż parę dni wolnego byście weź sobie, żeby odpocząć, tak? Tutaj naprawdę oczy będą skierowane w Waszą stronę, także super. Kochani, tu jest też, wiecie, ja tutaj widzę właśnie też spotkania, tu też jest dużo ludzi, tu są jakieś imprezki, no, jakieś firmowe, integracyjne być może, tak? Jeżeli ktoś zaczyna nową pracę, więc robi, tutaj jest integracyjna jakaś firma dobrze prosperująca, tutaj też mi się pokazuje, która się fajnie rozwija. I kupę świętowania, kupę radości i bierzcie to. Bierzcie tą energię i nawet nie wybrzydzajcie, bo to nie ma nad czym wybrzydzać, tak? Wybrzydzać, tak? Mhm. Bardzo fajnie. Jest się z czego cieszyć. Dobrych wiadomości dużo też się pojawia, więc jeśli czekacie na jakieś informacje, to jak najbardziej. Mhm. Super, takie świętowanie, fajnie. Tu możecie iść, tutaj wszystko idzie gładko, przyjemnie, bez zagrożeń, więc super, lekko. <laughs> Super. Także są powody do radości. Dobrze, przechodzimy do miłości. I teraz moje drogie bliźnięta, tak. Mam wrażenie, że gdzieś są jakieś bliźnięta, które być może w tym tygodniu będą planować ze swoim partnerem, partnerką, dzidziusia, będą planować ciążę i będą tutaj oczywiście spoglądać razem w przeszłość, jakby to było, gdyby to dziecko było, tak? Tutaj będzie takie sobie troszkę gdybanie, ale już takie gdybanie bardziej już ukierunkowane na faktycznie możemy, zdecydujmy się wreszcie, zdecydujmy się na powiększenie rodziny, tak? Dla innych mam tutaj też wrażenie, że jest taka informacja, że ktoś oczekuje, tak, oczekuje narodzin, rozwiązania w tym tygodniu. Czy w tym tygodniu to rozwiązanie przyjdzie? No być może jeszcze troszeczkę trzeba będzie poczekać, uzbroić się leciutko w cierpliwość, bo być może jeszcze w tym tygodniu tego rozwiązania nie będzie, ale już blisko, już bardzo blisko, tak? Lub jeszcze tu jest informacja, teraz ostrzegam tych, którzy nie planują dzieci, może pojawić się informacja o niespodziewanej ciąży, więc tutaj warto się, wiecie, zabezpieczyć, troszkę uważać, troszkę ochronnie działać, żeby tutaj nie zaskoczyło. Ale wiecie co, nawet jeśli zaskoczy ta informacja, ja tutaj czuję, że pomimo wszystko ta wiadomość nie będzie taka, wiecie, że wy się załamiecie albo będzie taki, wiecie, nagle strach, czy sobie dam radę, czy sobie nie dam rady. Raczej to będzie takie, ta wiadomość na początku zrobi Was, o matko, co się stało, nie? Jak to się stało, dlaczego to się stało, ale później, w późniejszym takim terminie, nawet nie w późniejszym, to praktycznie od razu, będziecie tak już planować tą przyszłość, nie? Z tym nowym człowieczkiem, który się pojawi, o ile się pojawi. Ale oczywiście, jeżeli ktoś nie planuje, no bo wiadomo, nie każdy ma na to możliwości, nie każdy jest jeszcze na to gotowy. Ja to oczywiście rozumiem, doceniam takie podejście, takie zdroworozsądkowe. Jeśli ktoś nie planuje, jak najbardziej uważać, tak? No i dobra, bo tu miała być miłość, a ja tutaj o dzieciach się rozgadałam. I teraz, moi drodzy, to jest taki przekaz raczej nie dla związków, wiecie? Raczej dla... Widocznie większość bliźniąt ma udane związki, szczęśliwe związki i oby tak było. Wszystkim Wam tego życzę. Raczej to jest przekaz dla tych związków, dla tych bliźniąt, które miały jakieś, wiecie, niezobowiązującą znajomość. Chodziliście sobie z kimś na randki, spotykaliście się, raczej na stopie koleżeńskiej, raczej być może ustaliliście oboje, że możliwe, że z jakimś wodnikiem, jeśli macie, tak? Lub z kimś z trygonu ognia, baran, lew lub strzelec, jeśli macie, ale niekoniecznie. I wiecie, chodziliście sobie na randki, spotykaliście się i to było na zasadzie bardziej takiej przyjacielskiej, koleżeńskiej, kumpelskiej i tak sobie powiedzieliście, a co będzie, to będzie, zobaczymy, co się stanie. I mam wrażenie, moje drogie bliźnięta, że w tym tygodniu ta tak zwana jednorazówka, ja to tak nazywam, <laughs> tak po winajkowemu, przeradza się w coś więcej, wiecie? Przeradza się w coś więcej. Ta przelotna, nie? Z pozoru na początku znajomość, ja nagle jednak może byśmy spróbowali związku, spróbowalibyśmy takiego dłuższego terminu tej znajomości, bo coś tu się zaczyna rodzić, chociaż troszeczkę ktoś się jeszcze boi. Przynajmniej jedna strona, mam wrażenie, już zaczyna patrzeć na tą Waszą znajomość bardziej pod kątem związku, relacji bardziej stałego, gdzieś już w przyszłości Was widzi, a ta druga strona być może jeszcze troszkę się obawia, jest na takim rozdrożu ryzykować czy nie ryzykować, tak? Nie wiem, odwracajcie tę energię, jeśli to Wy bliźnięta się boicie, no to porozmawiajcie z tą osobą, a jeśli ta osoba się boi, to też również rozmowa. Pamiętajcie, komunikacja załatwia naprawdę bardzo wiele wątpliwości i spraw, tak? Później nikt nie cierpi, każdy wie, jak jest, dosłownie czarne na białym. Także to jest taka informacja, kochani. Jest jeszcze tutaj informacja dla takich singli, którzy się z nikim nie spotykają. Mi się tutaj pojawia w tym tygodniu gotowość na to, żeby zacząć się z kimś spotykać, o takie otwieranie się na nowe znajomości, prawda? I wyczekiwanie wręcz, takie troszkę nawet niecierpliwe wyczekiwanie, czy pojawi się w tym tygodniu lub w najbliższej przyszłości ktoś, z kim będę mógł pójść chociaż na jakąś małą, niezobowiązującą randkę. Także pojawia się tutaj gotowość. Także no, takie informacje. Fajnie tutaj się ktoś oczekuje na kogoś. No wyraźnie ktoś tutaj na kogoś czeka. Być może już macie kogoś na oku, a ten ktoś jest tak troszeczkę niedostępny, nie? <laughs> Także takie informacje. Dobrze, kochani, ale ja zawsze mówię, tak? Jeżeli coś się dzieje w sercu, w duszy, coś tam gra, warto powiedzieć tej drugiej stronie, co gra, żeby później nie było rozczarowań. <laughs> Także taka informacja. Dobrze, kochani, bo przedłużam. I rada dla Was, kochani, powiem tak, będzie dużo radości, będzie powodów do świętowania. Tak jak mówiłam, Wy będziecie zarażać optymizmem i taką pozytywną energią, tylko mam wrażenie, że ktoś będzie chciał się przyczaić na to Wasze szczęście. Komuś to wyraźnie będzie przeszkadzało, że bliźnięta się cieszą, nie? Są tacy ludzie zawistni, niestety. I rozglądajcie się dokładnie, miejcie dookoła głowy oczy i uszy, bo ktoś będzie się czaił i będzie próbował Wam zaszkodzić, więc warto tutaj zwracać uwagę, zwłaszcza, kochani, na ludzi z trygonu ognia, baran, lew lub strzelec, jeśli macie. Bo taka chwila Waszej nieuwagi i ten ktoś po prostu uderzy w to Wasze szczęście, nie? Będzie próbował zainterweniować, nie wiem, być może nawet będzie próbował zaatakować ludzi, z którymi jesteście, zaatakować Was, prawda? Dosłownie taki atak na Wasze szczęście, na Waszą pozytywną energię w tym tygodniu mi się tutaj pojawia, więc pozwólcie, samoobrona, tak? O, dosłownie samoobrona, samoobrona. Wy jesteście w tym tygodniu na silnej pozycji, pamiętajcie o tym, bo w Was jest naprawdę ta taka bardzo pozytywna energia i ktoś nawet pod przykrywką, kochani, tego, że Wam chce pomóc lub chce cieszyć się razem z Wami, może próbować Wam tutaj na boku coś próbować zaszkodzić, więc miejcie dobry plan działania na ten tydzień, wyznaczcie pewne granice, zimna krew, kochani, i reagujcie. Reagujcie na wszelkie objawy takiego nieuczciwości, nie tyle uczciwości, co prób zagarnięcia Waszego szczęścia, tak? Albo dosłownie sprawienia, żeby Wam ten humor się pogorszył. Także miejcie oczy szeroko otwarte. Dobrze, bliźnięta, zobaczmy jeszcze, co aniołki radzą na ten tydzień. Złota rada, złoty kluczek. Bądź dobry dla samego siebie. O właśnie, bliźnięta. Dla samych siebie bądźcie dobrzy w tym tygodniu. Bądźcie dobre, tak? Sprawiajcie sobie radość, tak? Ukochajcie samych siebie przede wszystkim. I ta radość, która jest, to nie możecie się poczuć w ten sposób, że a ktoś co pomyśli, bo ja się tu czuję radosny, ktoś pomyśli, że sfiksowałem, sfiksowałam. Nie.
Ta radość, taki uśmiech, to pamiętajcie, to daje taką energię życiową i nie pozwólcie właśnie tutaj, żeby ktokolwiek Wam tą radość odebrał. Dla samych siebie skupcie w tym tygodniu się przede wszystkim na tym, żeby sobie sprawiać przyjemność, sobie sprawiać radość i żeby to Wasze życie było Waszym życiem i Waszą radością. Także super rada od aniołka. Dla samych siebie pamiętajcie, my żyjemy dla samych siebie. No często dla innych oczywiście, jeśli mamy tam takie bardzo bliskie osoby, zwłaszcza dzieci, ale to wiadomo, jak jesteśmy my szczęśliwi, to i osoby bliskie nam są szczęśliwe, także miejcie to na uwadze. Dobrze, kochani, super piękny przekaz dla Was. Życzę Wam pięknego, wspaniałego tygodnia i tej pozytywnej energii trzymajcie i chrońcie jej, jak tylko się da. Życzę Wam pięknego, wspaniałego, słonecznego tygodnia, zdrówka i wszystkiego, co najlepsze dla Was, dla Was samych oczywiście. Niech się dzieje, niech się dzieje. Także życzę wszystkiego dobrego na ten tydzień, a ja zmykam. Widzimy się, słyszymy niebawem. Żegnam się grzecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!